To zabrakło łapki w górę.
Dzień dobry moi drodzy. Zastanawialiście się kiedyś, czy Polska za panowania Kazimierza Wielkiego mogła zdobyć cały świat? Dzisiaj przekonamy się o tym w dobrze wam znanej grze. A nie, pomyłka. Tak, dzisiaj będziemy grać w Heroes of Might and Magic trzy. Przeglądając różne scenariusze do tej gry, natknąłem się na mapę świata, w którym mamy kilku wielkich władców. Wśród nich znajduje się król Kazimierz, którego dzisiaj wybierzemy. Zadanie wydaje się proste, ale jednocześnie tajemnicze. Mamy zdobyć cały świat, jednak na naszej drodze może stanąć Lucyfer. Jak nam pójdzie? Masz do wyboru dwie opcje, drogi widzu. Obejrzeć grzecznie ten film w całości, albo przewinąć na sam koniec, tak jak zazwyczaj robisz. A, tu cię mam. Gdy już wiemy, kim jesteśmy i co robimy, czas przejść do akcji. Kazimierz zaczyna z balistą i oddziałem wiernych pikinierów. Ech, jak w to się grało? O czym to ja... A tak! Adelaide, polska księżniczka, musiała oddać swą straż Kazimierzowi, a następnie wyruszyła w niebezpieczną podróż polegającą na szukaniu surowców. Władca Polski dotarł w międzyczasie do gór Ural, gdzie znalazł zaklęty pierścień i przedziwne stwory, które chciały przyłączyć się do polskiej armii. Jednak Kazimierz nie potrzebował półgłówków w swoich szeregach. Niestety hiszpańskie oddziały zaczęły podchodzić pod polską granicę. Nasz bohater zawrócił, aby mieć pewność, że Kraków będzie bezpieczny. Przy okazji pozbył się pogańskich wilczych rycerzy, którzy napadali na okoliczne wioski. No dobra, trochę słabo mu poszło. Później udał się do fortu na wzgórzu, aby ulepszyć swoje oddziały. Co? Od kiedy Polacy mieli gryfy? Tak naprawdę wyglądała husaria, ale w podręcznikach do historii o tym nie piszą. Lutel uczy i bawi. Pewnego dnia pojawił się gołąb z tajemniczą wiadomością. Mówiła coś o jakimś Lucyferze. Co ciekawe, okazało się, że mamy rok tysiąc sześćset sześćdziesiąty szósty. Kazimierz zadumał się chwilę. Zrozumiał, że jest wybrańcem, który musi obronić cały świat. Księżniczka Adelaide wraz ze swym kochankiem wypłynęła w poszukiwaniu skarbów. Nadszedł czas, aby zaatakować Amsterdam. Wrogie wojska nie miały dowódcy, dlatego walka nie była zbyt trudna. Krzyżowcy sprawnymi ciosami pokonali gryfy, to znaczy zdradziecką husarię, która wolała opuścić ojczyznę. Zawsze ponosi się jakieś straty. Ale Lutel, gdybyś porozdzielał pikinierów i biegał po planszy przez godzinę, to byś nikogo nie stracił. Po pierwsze, nie ja, tylko król Kazimierz Wielki. Po drugie, siadaj na tyłku i oglądaj. Amsterdam. Taki pusty. Dlatego nasz bohater nie próżnował i zaatakował Madryt. W końcu cała Europa musi należeć do Polski, prawda? Kazimierz potrafił nawet korzystać z zaklęć, o których nikt z was nie słyszał. To był dobry król. Ferdynand Magellan nie został zabity przez mieszkańców wyspy Mactan. Zginął w bitwie o Madryt, gdzie dowodził obrońcami. Mówiłem już, że Kazimierz potrafił czarować? Magellan pokonany, Gladius Tytanów przydziany. Władca Polski stał się potężnym wojownikiem i magiem. Podróżując po Europie, Natknął się nawet na hiszpańską inkwizycję, której nikt się nie spodziewał. Oni chyba też się nie spodziewali, że są tak słabi. Ostatni hiszpański dowódca próbował rozpaczliwie zdobyć Londyn, ale ta próba zakończyła się porażką. Jednego wroga mniej. W końcu doszło do najazdu Azteków na Europę. Rozpoczęła się kolejna bitwa o Madryt. Nawet Magellan zmartwychwstał, aby bronić tego miasta. Niestety, bez króla Kazimierza nie udało się wygrać. Montezuma okazał się zbyt silny. Gdy nasz bohater zbierał armię, aby pokonać najeźdźcę, dostał wiadomość, że niebieski, e, to znaczy władca Chung Han, został pokonany. W końcu nastąpił ten moment. Wojsko polskie zaatakowało Azteków, którzy zajęli wcześniej Madryt. W swoich szeregach Kazimierz miał halabardzistów, kuszników, husarię, krzyżowców, mnichów, rycerzy oraz zbrojnych. Z taką armią nikt nie mógł się równać. Nawet Aztekowie, którzy mieli latające ważki i hydry. Rozpoczęło się oblężenie. Polacy szybko pozbyli się zdrajców, którzy dołączyli się do Montezumy. Rycerze dzielnie wyruszyli do przodu, blokując wyjście z zamku, przy niewielkiej pomocy bazyliszków. Ostatecznie Aztekowie zostali pokonani. I to na dobre. Król Kazimierz wyruszył na Korsykę, gdzie znajdowało się więzienie. Podobno znajdował się tam wielki dowódca. Plotki były prawdziwe. Kazimierz uwolnił z więzienia samego Napoleona, który zgodził się dołączyć do polskiej armii. Swoją drogą jego specjalnością była husaria. Niestety w tym samym czasie Europa została zaatakowana przez Lucyfera. Pierwszy padł Amsterdam, który stał się miastem rozpusty. Na szczęście władca Polski szybko odbił to miasto i rozkazał Napoleonowi zebrać całe wojsko z Madrytu. Kazimierz wyruszył do Krakowa, gdzie chciał poczekać na rozwój wypadków. Niestety Madryt znów był w niebezpieczeństwie. Tym razem najeźdźcami okazali się Indianie. Napoleon był dzielnym dowódcą, ale nie głupim, dlatego wycofał się do Amsterdamu. Najwyraźniej Europa nie była zbyt interesująca dla Indian, bo wycofali się zaraz po zajęciu Madrytu. Polacy jednak nie mogli się cieszyć. Lucyfer nadchodził. Niedługo rozpocznie się oblężenie Krakowa, które zaważy o losach całego świata. Mówiłem niedługo, nie lubię trzymać was w niepewności. Proszę, oto bitwa o Kraków. Polska kontra Armia Piekielna. Co prawda Kazimierz miał przed walką sen, w którym przegrał tę bitwę, ale to tylko sen. Prawda musi być inna. Lucyfer okazał się sprawnym taktykiem i do tego przekonał kilku rycerzy, aby dołączyli do niego. Do Krakowa przybył nawet Archanioł, który chciał wspomóc Kazimierza w walce z wrogiem. Niestety zginął tak szybko, że do dzisiaj mało kto wierzy w jego istnienie. Kusznicy musieli uciekać przed wrogiem, aby w ogóle oddać strzał. Trzeba przyznać, że mieli dużo szczęścia. Gdy wydawało się, że sytuacja jest beznadziejna, Lucyfer spuścił na pole bitwy Armagedon i wybił większość swojej armii. Po co to zrobił? Cóż, zapewne ktoś napisał na czacie podczas jego streama, że Armagedon nie rani jego jednostek.
Czy na pewno to nie zada twoim?
Zaraz się przekonamy.
To jest właśnie słuchanie się ludzi z czatu. Ech, widzowie. I dlaczego miał przy sobie sandały świętego? I co się stało z tym świętym? Pewnie nie dał łap... No dobra, już siedzę cicho. A Madryt znów jest atakowany. Po pewnym czasie Kazimierz zaczął przemierzać tereny prowadzące do Afryki. Nawet został w końcu zaatakowany przez sługę Lucyfera, który ostatecznie uciekł z pola bitwy. Sylwia, nowa dowódczyni w polskiej armii, wyruszyła na poszukiwanie wejścia do piekła. Podczas swojej podróży natknęła się nawet na Arktykę, którą postanowiła zasiedlić. Polaków spotkać można wszędzie. Król Kazimierz podczas swojej wyprawy spotkał nawet pierwsze afrykańskie plemię, które nie miało szans w starciu z dobrze uzbrojoną polską armią. Tym samym miasto Al-Kahira zostało zdobyte. Tak, Al-Kahira należało do plemienia afrykańskiego. Koniec tematu. Ostatecznie władca Polski mógł zmierzyć się z przywódcą afrykańskiego plemienia Zulusczaką. Bitwa była zaciekła. Kazimierz musiał spowolnić armię wroga. Po dłuższej chwili afrykańskie stworzenia przypominające smoki zostały pokonane. Zulus-Czaka doznał sromotnej klęski i musiał oddać swoje błyskotki. Polska armia spotkała w Afryce tajemniczego informatora, który wiedział wszystko o pozostałych nacjach. Kazimierz nie miał sobie równych. W międzyczasie Napoleon przybył do Londynu, jednak zanim go zdobył, dostał dziwną informację od druidów, którzy musieli być mocno pijani. Kto słyszał o jakiejś Atlantydzie? Mapa świata zaczęła robić się coraz bardziej wyraźna. W końcu druidzi poinformowali, gdzie znajduje się wejście do piekła. W międzyczasie Kazimierz nauczył się paru sztuczek i siał postrach na całej planecie. Pokonywał wrogów jednego za drugim. Zdecydowanie stał się zbyt bogatym królem. Plan Polaków na dotarcie do Lucyfera zakładał wykorzystanie armii nieumarłych. Moandor to zmarły dowódca husarii, który powrócił do świata żywych, aby wspomóc króla Polski w boju. Napoleon rozpoczął odkrywanie terenów, na których mogą kryć się niedobitki wrogich armii. W końcu znalazł miasto Pretoria i zdobył je bez problemu. Polacy odkryli, że Graal został już prawdopodobnie wykopany przez Indian w Ameryce Północnej. Niestety do miasta Ad-Dakhla przybyła sama Pocahontas. Siła Indian, którzy prawdopodobnie mieli Graala, była nieopisana, chociaż policzalna. Nieumarły dowódca Moandor ruszył w poszukiwaniu Australii. Król Kazimierz, zebrawszy pokaźną liczbę archaniołów, rzucił się w pogoń za Pocahontas. W międzyczasie okazało się, że fioletowy, czyli plemiona afrykańskie, zostały pokonane. Pocahontas uciekła przed Kazimierzem, a Moandor znalazł obelisk, chociaż Graal już dawno był zabrany. Przejście do piekieł zostało znalezione. Nieumarły dowódca miał nawet dostać pomoc od archaniołów, ale uznał, że poradzi sobie sam. Europa została zjednoczona, dlatego Napoleon musiał udać się do Ameryki Północnej. Pierwsza armia piekielna została odnaleziona. Obrońcy okazali się bardzo słabi. Napoleon po przybyciu na ląd chciał zaatakować pobliskie miasto, jednak został zaskoczony przez niezwykłe stwory. Rzeczywiście niezwykłe. Stwory pokonane, miasto zdobyte. Tymczasem w piekle Moandor znalazł kolejne miasto, które znajdowało się pośrodku pentagramu i nie było zbyt dobrze bronione. Spytacie, co u Kazimierza? Odnalazł w końcu Pocahontas. Trzeba przyznać, że miała pokaźną armię. W sumie nie tylko armię. Bitwa była zacięta i największą siłą okazały się oczywiście Polskie archanioły. W końcu Kazimierz udowodnił, że jest najlepszym wojownikiem. Następnie wyruszył na biegun południowy, gdzie odnalazł kolejnych Indian. Zajął ich ostatnie miasto i liczył, że ich pokona. Jednak musieli jeszcze gdzieś się ukrywać. Przynajmniej znalazł tutaj skrzydła anioła. Dzięki temu wkroczył do piekieł niczym anioł. W międzyczasie Napoleon odkrył Atlantydę i wszystkie jej skarby. Udało się też odkryć całą mapę. Przypomina świat? Przypomina. Może trochę Australia została ucięta. Nadszedł w końcu czas, aby zdobyć ostatnie miasto Lucyfera bronione przez Zubina. Swoją drogą miasto to nazywało się Lucyferia. Kazimierz wkroczył męsko do siedliska zła i wygrał. Tak oto Lucyfer został pokonany przez króla Polski. Tak kończy się historia świata, który został jednocześnie zdominowany i uratowany przez Polaków. Polak potrafi! Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten film. Nie zapomnijcie go ocenić oraz skomentować. Trzymajcie się!